Zmarnowanych talentów w piłce nożnej. Nawiar Aleksander Paleto, Pato, Leto, żadnym Pato, siódemce, W, W, A C Liman, siedem, siedem, numer dwa, Mario Götze. No łapał dużo kontuzji i miał pecha. No próbował, no był dobry. Borussia Dortmund. Numer, numer, numer trzy, El Shaarawy. Bardzo, no nie wiem. Nie wyróżniała tak się. Ale poszedł na wypożyczenie do, do Mario Balotelli. Jest mu smutno. On został najbardziej zmarnowany. Dlatego, że próbował dobrze grać, ale nie gra. Numer sześć. Nie jestem. pięć to oznacza próbował obrońcy. Dobrze, ale próbował dobrze grać, ale ale możecie dowiedzieć się. No i ostatnia piłkarz, czyli to jest Dawid Janczyk. No, wyróżnił się z Legii, ale wtedy nie miał chłop. I grał w Moskwie, ale potem okazało, że nie gra, że no, okazało, że nie miał chłopu, pił trochę alkoholu, ale tak piłkarze robić i pokazuję wam. Nie słyszę was do też. Zobaczcie filmy, dawcie subskrypcję i łapkę w górę. Górę, bo codziennie rzucam coś ciekawego z piłki nożnej. Nożnej.